No cześć. Jest niedziela, w niedzielę poświęcam czas na obserwację właśnie różnych rzeczy, prostowników i dzisiaj też trochę może poględzę. Ciekawe, czy ktoś wytrzyma do końca, no ale zobaczymy. Znaczy zobaczymy, ja zobaczę to w statystykach. No jest prostownik. Prostownik Sławka, wykopany z piwnicy. Działa bardzo dobrze, tak, bo we wcześniejszym filmie próbowałem go uruchomić, ale nie udało się. Przyczyna była taka, że był uszkodzony przewód zasilający. Po wymianie przewodu zasilającego prostownik ożył i działa bardzo, bardzo ładnie. No ale trochę może o historii. No nie jestem osobą kompetentną, aby się wypowiadać w tych tematach, ale na tyle, na ile wiem, no to coś powiem, nie? E, tak, e, prostownik e, powstał... E, właśnie, gdzie on powstał? E, prostownik powstał tam, gdzie zaczęła się przemiana w naszym kraju, czyli w lipcu roku osiemdziesiątego. Właśnie tam, gdzie powstał ten prostownik, zaczęły się właśnie strajki i tak dalej. No ktoś sobie pomyśli, że to pochodzi z Gdańska. No niestety nie. Hmm, no właśnie. Prostownik powstał w W S K Świdnik, a W S K kojarzy się nam z motocyklami, tak? No ale oprócz motocykli, czyli wytwórnia sprzętu komunikacyjnego, no to też są helikoptery. No duży rozjazd pomiędzy jakąś tam W S ką trójką, później czwórką, a helikopterem. No w tamtym czasie właśnie to wiemy z relacji osób, które brały tam, powiedzmy, udział, czy, czy, czy były w tamtym czasie właśnie, czy pracowały w tym zakładzie. No to było dość ciekawie, bo <clears throat> przepraszam, w tamtym właśnie czasie No mieliśmy tam, byliśmy, czy byliśmy ścisło powiązani ze Związkiem Radzieckim, no i były produkowane helikoptery właśnie dla wojska. No i właśnie, właśnie w tym czasie właśnie tych zmian, czy, czy, czy właśnie tych strajków na terenie zakładu znajdowały się w pełni uzbrojone helikoptery. Także był spory problem, bo oczywiście w tym zakładzie no, pracowali czy, czy przebywali też piloci i tak dalej, także nie było problemu, żeby takimi <laughs> helikopterami rozpierdzielić wszystko dookoła, tak? No ale wtedy by się zaczęła masakra. No i jakoś to minęło, a później przeniosło się to w inne miejsce. No i kto chce, to niech sobie wygoogla, co się działo dalej. No ale przejdźmy do prostownika i właśnie tamtego okresu lat osiemdziesiąt dziewięćdziesiąt. Bo pracowałem też bodajże sześć lat w lubelskich fabrykach wag. No i tam też spotkałem, spotkałem prostowniki wykonane, wykonane przez osoby tam pracujące, dla osób tam pracujących. Bo każda, każda taka właśnie większa firma posiadała jakiś tam dział elektryczny, czy, czy to była, było utrzymanie maszyn w ruchu, czy, czy produkcja hmm, jakichś elementów. No i tam oczywiście można było stworzyć prostownik. No to były takie czasy, że ciężko było coś tam dostać, coś, coś, coś kupić. No i właśnie powstawały tego rodzaju konstrukcje. W lubelskiej fabryce wag jak pracowałem, to też przewijałem transformator od prostownika, który był wykonany właśnie przez jakiś dział, przez jakiś dział dla pracownika, dla, dla, dla mojego kolegi akurat. No i tutaj właśnie sytuacja wygląda prawdopodobnie podobnie, tak? No bo to, co mieli tam do wykorzystania, każdy chciał sobie coś tam dorobić, prawda, do tej, do tej swojej pensji, czy, czy się odwdzięczyć w taki czy inny sposób. No i powstawały takie, takie fajne, fajne konstrukcje, które są nietypowe. A co ciekawe, w tym przypadku tego prostownika On nie wymaga żadnej zmiany z mojej strony, czy, czy ingerencji w to, co zostało wykonane. On działa świetnie, można ładować nim, nie wiem, można nim ładować A G M-a, można nim ładować normalnego kwasiaka. Nie ma problemu i jest wykorzystana w nim połowa jego, jego mocy. To, co właśnie w poprzednim filmie z udziałem tego prostownika wspominałem. No dobra, no to tyle o historii, o ględzeniu i co, co, co tu się dzieje, tak? Prostownik jest bardzo ciekawie wykonany. Czy ktoś go tam ciekawie właśnie stworzył, zmodernizował. Tutaj mamy jedyneczkę, dwójeczkę, trzy, trzy, cztery i tu jest zero. I później jest sześć, siedem i zero. I właśnie to wygląda nawet przy obecnym napięciu sieciowym, no bo transformatory, na transformator ma wpływ właśnie zasilanie. On sobie doskonale radzi. Tutaj do tego zera to jest taki zakres, powiedzmy, normalnego, spokojnego ładowania. Te niższe zakresy może nie, ale gdzieś tak od czwórka, piątka to jest fajnie. sześć, siedem to jest taki, takie, takie szybkie ładowanie, no i tutaj jest zero. Zaraz to pokażę, bo tak jak widać, no dzisiaj właśnie powłączałem <laughs> mierniki, żeby nie było przypału, tak? I to jest napięcie na akumulatorze. Jest podłączony, tutaj mamy wyzerowany, tak? Tak idealnie nie wyzerujemy, no ale jest wyzerowany. Rozładowałem akumulator sześćdziesiąt amperogodzin Boscha. No i ten akumulator ma pojemność dziesięć amperogodzin według, według, według tego, co pokazuje mi sztuczne obciążenie. No i teraz tak, skoro ten akumulator ma dziesięć amperogodzin, no to jedna dziesiąta to pasowałoby mu tutaj jeden, jeden amper dać. No i co się stanie? No to on jest na jedyneczce, no to odpalamy. No i jak widać, Jest fajnie, czyli taki rozładowany akumulator do zera, jak to się mówi, można do niego podłączyć. No ale ja nie mam czasu, tak? Żeby tam się długo nad tym zastanawiać, no to na dwójkę go dajemy. No tu jeszcze nic się nie dzieje. No dość mocno go rozładowałem. Tak, dzieje się, nie dzieje się. No oczywiście, że się dzieje, bo prąd nam wzrasta. No i oczywiście napięcie. Dajemy go dalej. Jest dwa ampery. Jakieś tam dziesięć i pół. Tak. Lecimy dalej. I dalej. I to już jest piątka. <clears throat> No tak jak widać, co to nam daje tam. Już trzy i pół ampera. Tutaj będzie zero. Czyli tu nie ma i wchodzimy na zakres ten mocniejszy. No i tu się już zaczyna właśnie dziać. No gdyby to był akumulator w pełni sprawny, miał te swoje sześćdziesiąt amperogodzin, no to teoretycznie można by już tutaj go właśnie ładować w tym zakresie, nie? No ale mamy jeszcze siódemkę. Tak? No, coś nie łączy. No, no właśnie. No coś nie łączy. No jak stał tyle lat, no to może mu coś nie łączyć, nie mniejsza o to. Mm. No dobra, poszedł. Poszedł. No i co? Mamy tutaj pięć amperów. Prawie jedenaście voltów. No i jest fajnie. Czyli działa. No tych sześciu voltów nie, nie sprawdzę. Może przepnę go na akumulator doładowany. No i tak to jest akumulator doładowany i no i na szósteczkę. No i sobie tutaj dojedzie do jakichś tam prawie szesnastu voltów. No ale tak jak widać, prąd ładnie sobie spada. No tutaj osiągnie jakieś siedemnaście voltów. No i właśnie to jest to szybkie ładowanie.
No ale co z A G M-em i powiedzmy ładowaniem w pojeździe, no też da radę. Także prostownik jest fajny, amperomierz działa, może niezbyt precyzyjnie, ale jest, jest nieźle. Cześć.